Panie trenerze, przegrywamy pierwszy sparing tego lata. Wynik niekorzystny, a sama gra, jak pan to ocenia?
No tak jak to w piłce bywa. Do przerwy myślę, że taka e, naprawdę wyrównana gra z jednej i z drugiej strony, jakieś sytuacje po przerwie. Myślę, że nasza osiągaliśmy przewagę, słupek, poprzeczka. Wydawało się, że to my musimy tą bramkę strzelić, a, a to przeciwnik gdzieś tam po dobrze wyprowadzonym kontrataku jakieś tam drobne zamieszanie w polu karnym i tracimy bramkę. Yy, No cóż, no, no tak, tak to bywa właśnie w piłce. Niekiedy takie mecze się przegrywa, pomimo że, tak jak mówimy, ta druga połowa na pewno na to nie wskazywała.
Inna ważna sprawa to stan zdrowia Patryka Skóreckiego.
No nie wiemy nic na razie, jest w szpitalu. Wyglądało to, powiemy szczerze, nie za, nie za ładnie. Obawiamy się, że będzie to jakieś złamanie kości jarzmowej, czy gdzieś tam uraz. No oby, oby to było coś, coś drobniejszego, no ale zobaczymy. Na razie nic więcej nie wiemy.